To jest pytanie może. Ja myślę, że najlepiej o to zapytać rolników, bo oni sami doskonale to dostrzegają. Myślę, że ten czas siedmiu lat został przez nich dobrze wykorzystany. Jest wiele gospodarstw, które bardzo dobrze rozwinęło się. Ja przypomnę tylko, że w takim jednym działaniu jak modernizacja gospodarstw rolnych rolnicy skorzystali z funduszy unijnych na kwotę ponad pięć i pół miliarda złotych przy zakupie wielu set tysięcy maszyn, które dzisiaj dobrze służą polskiemu rolnictwu. To także później efekt w postaci znaczącego eksportu naszej produkcji żywnościowej, bo tak naprawdę prawie dwadzieścia pięć procent całej produkcji rolnej to jest dzisiaj eksport. Bez tej nowoczesności, bez dostępu do otwartego unijnego rynku ten rozwój nie byłby możliwy. Ja myślę, że młodzi rolnicy przede wszystkim sami są otwarci, mają dobre wykształcenie, sięgają po środki także z programu Młody Rolnik, ze wspierania, zinaugurowania tej działalności i to oni sami rzeczywiście stają się dzisiaj konkurencyjną, przodującą grupą rolników w całej Europie.